Cześć, witamy Was w firmie M G Volt. Mamy dzisiaj pakiet na testowanie, konkretnie to dwa. Po lewej stronie widzicie pakiet na Samsungach pięćdziesiąt E dwadzieścia jeden siedemset rozmiar. W konfiguracji dziesięć S sześć P, trzydzieści sześć voltów w granicach trzydziestu amperogodzin. Po prawej stronie widzicie L G M pięćdziesiąt T. Ogniwa są nowe, zarówno te z lewej, jak i te z prawej strony. Nie ma żadnych śladów szlifowania. No i generalnie zobaczcie sobie, jak wygląda taki realny test. Do testu służy icharger, ponieważ on ma dwa kanały, może robić dwa pakiety jednocześnie. Dodatkowo pod stołem znajduje się armatura, która służy do odzysku energii z powrotem. Więc generalnie pakiety mogą się testować prądem dwadzieścia trzydzieści amperów pod właśnie takim większym obciążeniem. No i tutaj wstępnie na wyświetlaczu, jak widzicie, rozjazdy pomiędzy pakietami to wygląda tak, że tutaj mamy po lewej stronie szesnaście miliwoltów na rozładowaniu i dziewiętnaście miliwoltów na ładowaniu. Zobaczcie, że kanały są zamienione między sobą, także tutaj kanał drugi to jest ładowanie Samsungów, a kanał pierwszy to jest rozładowanie L G-ków prądem dwadzieścia amperów. Rozładujemy je takim, a nie wyższym prądem, ponieważ odbiorca tych pakietów zgłasza zapotrzebowanie na silnik dwieście pięćdziesiąt watów. No i generalnie wygląda to, to tak, że to jest maksymalnie piętnaście amperów w piku. My tutaj puściliśmy dwadzieścia na test, więc i tak jest zapas. No i przechodzimy sobie do stanowiska tutaj testowego. Tutaj jest największa i najważniejsza część naszego testu. Po lewej stronie widzimy, yy, sobie parametry pakietu. Odznaczyłem trochę rzeczy typu input jako napięcie wejściowe zasilania, temperaturę, ponieważ przy dwudziestu amperach na tych ogniwach to jest żaden wyczyn i w ogóle ta temperatura nie wzrośnie powyżej trzystu stopni, więc nie ma żadnego sensu podłączać tutaj czujnika. Energia, a może nas interesować w sumie. Ciach. No i teraz widzimy takie parametry na rozładowaniu tego pakietu, jak właśnie pojemność, ona jest tutaj rysowana od zera. Pojemność cały czas sobie rośnie i tutaj mamy na niebieskim wykresie na razie sześć amperogodzin, sześć osiem. Tutaj mamy napięcie pakietu, ponieważ jest to dziesięć S, to czerwoną linią mamy od czterdziestu dwóch voltów startujemy z discharge'em, na dwadzieścia, gdzieś pięć sześć voltów się skończy rozładowanie w zależności od właśnie równości celi. Tu mamy poszczególne napięcie dla każdej z pojedynczych cel. Tak to wygląda, także pakiet jest idealnie równy. No i, y, mamy tutaj, y, naszą, y, naszą, nasze napięcie teraz ma trzydzieści osiem przecinek cztery wolta. A na zielono ta linia to startujemy z prądem. Tutaj mamy od zera. Ja uzna-, zaznaczyłem na teście dwadzieścia amperów, więc pyk. Mamy dwadzieścia amperów, to jest linia prosta. Cały czas rozładowujemy pakiet prądem dwadzieścia amperów i będziemy patrzeć, co się w końcowym procesie rozładowania z tymi celami dzieje, czy one nadal są równe, oraz będziemy patrzeć, jaka energia, czyli konkretnie na jakim, znaczy ile amperogodzin wyjdzie z tego pakietu, czyli na jakiej wartości skończy nam się ten niebieski wykres tutaj, to jest bardzo istotne. Na razie mamy siedem przecinek dwa amperogodziny i to jest nadal trwa. Na drugim kanale, żebym nie zapomniał Wam tego zmienić, trwa proces ładowania drugiego akumulatora wraz z balansowaniem. Sobie jeszcze zobaczymy listę procesów, ok. No i tak to wygląda. Tutaj też podznaczałem pewne parametry, żeby było fajnie, czytelnie dla Was. Tutaj na żółto, ta żółta kreska oznacza nam pojemność wpompowanego pak- do pakietu liczbę amperogodzin. Na zielono również mamy prąd. Wystartowaliśmy z prądem od zera, mamy dziesięć amper zadane, cały czas pakiet nam się ładuje. No i warto powiedzieć, że to jest aplikacja LogView, która niestety już nie jest wspierana od dziesięciu lat, a ostatnia aktualizacja spowodowała w tym iChargerze to, że on się przestał w ogóle łączyć z LogView. Musiałem zrobić downgrade całej ładowarki do softu dwa przecinek zero jeden. Znalezienie tego softu oparło się o forum R C Progressive, na którym forumowicze mi wczoraj pomogli, żeby to odczytać, bo zazwyczaj taki test wystarczy zrobić sobie pomiędzy celami, odczytać sobie logi. Logi Wam też mogę chyba pokazać z karty S D. Chociaż powiem Wam, że nie wiem, czy karta akurat nie jest od Pulsara. Zaraz zobaczymy, bo Pulsar też mamy trzy plus Wi-Fi, taką zarąbistą ładowarkę, natomiast tu macie dwa kanały. Przy pakietach trzydzieści sześć woltów to tak to właśnie wygląda. A tu mamy chyba dane z Pulsara. Tak, tylko. Ale mam gdzieś logi na komputerze, zaraz Wam znajdę. Tutaj generalnie wyglądają logi z ładowarki i to są rzeczy takie jak na przykład, nie wiem, jak się ktoś zajmował tuningiem samochodów, to też miał takie fajne logi. Nas interesuje końcowy log. Tego już nie widać tak fajnie na wykresach, aczkolwiek wszystko to jest czytelne. Yy, prąd dwadzieścia osiem z tego testu. Prąd dwadzieścia osiem przecinek osiemdziesiąt dziewięć ampera, tu mieliśmy trzydzieści amper. Tutaj mamy napięcia w końcowej fazie rozładowania. dwa pięćdziesiąt osiem wolta, dwa sześćdziesiąt jeden, dwa sześćdziesiąt siedem, dwa sześćdziesiąt osiem, dwa sześćdziesiąt dwa i tak dalej. Tu mamy jeszcze napięcie sumaryczne i gdzieś mieliśmy, pojemność jest tutaj dwadzieścia cztery przecinek dwadzieścia pięć amperogodziny. Taki nam pakiet wyszedł, z to był Sanyo G A. To jest pakietu dla jednego z naszych klientów. Tam było Saniówki G A w konfiguracji dwadzieścia S siedem P, był, był pakiet dwa razy po dziesięć S podzielony, też z iChargera to są logi. Z tej jeszcze starej wersji softu i tak sobie żeśmy działali zawsze. No i tak to wygląda.
dwadzieścia cztery i dwadzieścia pięć amperogodzin na siedem P wyszło. Także tak jak widać w końcowej fazie jedna z celi miała już dwa i pół wolta i ładowanie się zakończyło dwa przecinek sześć, czyli zero przecinek jeden wolta rozjazdu pod samy, pod sam koniec, dwadzieścia cztery przecinek dwadzieścia pięć podzielone przez siedem P. No to wychodzi trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt miliamperogodzin na ogniwo, czyli książkowo wyszły te saniówki, tak, tak jak zawsze u nas. No i takie testy robimy dla Was, żeby mieć stuprocentową pewność, że wszystko jest ok. Z tych logów to te dane wystarczą, żeby dokładnie zanalizować pakiet, zobaczyć, co jest tutaj. Jeszcze jakieś tam inne logi są typu temperatura, która wynosiła zero, bo nie był czujnik podłączony. No i napięcie wejściowe jest generalnie, które się wahało, bo to jest napięcie z pakietu zasilającego, do którego przekazywana jest energia, dlatego to, to napięcie raz rośnie, a, a spada pojemność, raz to napięcie spada, bo pakiet się ładuje. No i to już jest mniej dla Was istotne, więc nie będę aż tak wszystkiego analizował. Natomiast po tych logach możemy sczytać sobie pojemności pakietów. Ja na co dzień robię to z logów, bo jest dla mnie szybciej niż odpalać Wam taki graficzny wykres, natomiast jak widzicie na wykresie też to widać. Tutaj mamy kolejny program do testowania ogniw i tutaj wczoraj jakieś ogniwo od wkrętarki się akurat testowało. Mm, <laughs> jedno, bo chciałem klientowi pokazać, jaką ma fajną pojemność. Tu generalnie macie dwieście osiemdziesiąt miliamperogodzin z tego ogniwa. Tak, zero przecinek dwadzieścia osiem amperogodziny, a wkrętarka miała mieć chyba jeden i pół z tej baterii, tyle zostało. No i tu pojedyncze ogniwko widać dokładnie na napięcie sobie, to jest Pulsar Grafcet. Generalnie no, zajmujemy się profesjonalnie tymi bateriami, tak, więc mamy kilka oprogramowań, jeszcze jest S-File Explorer, który dosyć fajnie pokazuje napięcia. S-File Explorer działa na GNOME, na Linuxie, także jest na innym systemie. Linux jest czasami w VirtualBoxie potrzebny, żeby sobie popodglądać różne rzeczy, które na Windowsie nie działają, albo na przykład zasymulować je przez Wine'a i dużo lepiej działają apki z X P K przez właśnie Wine'a zasymulowane na GNOMie niż czasami na Windowsie dziesiątce. No i tak to wygląda, także robimy dla Was różne fajne testy. No a tutaj cały czas się robi discharging proces. I rozładowuje się nasz akumulator, ma już dziesięć amperogodzin, jeszcze zostało jakieś półtorej godziny testu do zakończenia. No i potem drukujemy klientowi taki plik graficzny, jeżeli sobie życzę, jeżeli nie, to po prostu on gdzieś tam zostaje dla naszej wiadomości w komputerze. No i każda bidonówka, która opuszcza firmę M G Volt, czy właśnie każdy taki pakiet dedykowany w skrzynkę, no jest przez nas testowany, tak? I dlatego te pakiety fajnie służą, są zrobione z nowych ogniw. My wiemy, gdzie powzmacniać połączenia, a jeżeli zachodzi taka potrzeba, to używamy FLIRa E, E cztery bodajże model i tam jest na tym fajnym sofcie, gdzie jest wgrane dwieście pięćdziesiąt sześć na dwieście pięćdziesiąt sześć P X-ów. No i po prostu tam trochę więcej widać, jeżeli chodzi o temperatury samych ogniw, bo są już punkciki kolorowe fajne, kiedyś Wam pokażę, jak pracujemy z takim, z takim FLIR-em. No i na bardziej wymagające pakiety T V Sparków, gdzie mamy Samsungi czterdzieści T, to można podłączyć opornicę, która jest dużo mocniejsza, żeby zobaczyć, co się z tymi celami dzieje i wtedy sobie na przykład FLIR-em lecieć, albo na przykład takim pulsarem czy ichargerem w trybie monitor patrzeć, jak się zachowują cele i tam już wtedy ręcznie do tego pakietu trzeba pilnować. Tutaj się przy tych mniejszych pakietach do czternastu S-ów robi wszystko automatycznie. Dzięki, słuchajcie, za uwagę. No i taki test dzisiaj z rana w M G Volcie.